Cześć, wiadomości z życia, kolejny dzień. Słuchajcie, poszarpało mnie trochę emocjonalnie, jak zwykle wiadomo przez co. Delikatnie tam poczułem dwa razy, można powiedzieć. Już raz tak sobie myślę, że sobie mogę odpuścić, bo jest przerwa, no to mogę w inne miejsce iść, to już odpuszczę tą sytuację, bo to głupim trzeba odpuścić. Druga sprawa to taka, że ktoś jednak mi tam gdzieś też przysmrodził, ale zabezpieczyłem się. Ustawiłem sprzęt, dowiem się kto i zobaczymy, jak dalej będzie, bo tak jak już mówiłem, bo jeśli by to się powtarzało, to od razu rzucam wypowiedzenie i tyle, że współpraca się może zaraz skończyć. To zobaczymy, nie chcę się na razie tego przeglądać, ale sprawdzę sobie, będę wiedział kto, co, jak. To wystarczy. Były momenty, że byłem zdenerwowany, musiałem kilka technik zrobić. Tym razem robiłem wdech nosem, przytrzymywałem oddech, a później delikatnie ustami wypuszczałem. Też zaciskałem mocno ręce. Mocno się siłowałem sam ze sobą, to też bardzo ta technika pomaga. Można powiedzieć, że po niedługim czasie puściło. Ale i tak człowiek struty emocjonalnie jest. Niby funkcjonuje normalnie, rozmawia z ludźmi, wszystko jest ok, ale w środku gdzieś ta trucizna dalej jest odczuwalna. To się czuje. Kolejna sprawa to taka, że słuchajcie, obudziłem się w nocy, czułem różne takie zapachy z wentylacji. Bardzo mnie to zaniepokoiło. Ciśnienie było 983 hektopaskali, więc być może przez niskie ciśnienie to się stało, ale to nie ma nawet tłumaczeń. Jeśli sąsiad ingerował w wentylację, że zrobił mi cofkę, no to może ponieść tego poważne konsekwencje. Obudziłem się, poradziłem sobie szybko. Mi się wydaje, że wentylatory w awaryjnej sytuacji tylko włączam, kiedy naprawdę zaczyna mi śmierdzieć. To jest moja samoobrona konieczna, nie mam innego wyjścia, ale już przymierzam się zgłosić to wszystko spółdzielni, administracji, że dalej takie cyrki się dzieją. Nie wiem, jak to dalej będzie. Oczywiście ktoś może mi zarzucić, że ja też używam wentylatory, ale powtarzam, w sytuacji awaryjnej, kiedy wymaga tego sytuacja, jak mi naprawdę śmierdzi w mieszkaniu, bo ktoś robi sobie cofki, coś gotuje, używa swoich wentylatorów, a czy ja jestem ważny? Chyba nie, bo skoro ktoś chce mnie zatruć, no to na to wygląda, że żarty się zaczynają powoli kończyć. Jak trzeba będzie, to będę powiadamiał policji i na tym tak się może to wszystko skończyć. Nie jestem niewyspany, bo może przez to, że wczoraj miałem cięższy dzień emocjonalny, to wcześniej poszedłem spać, zgadza się, ale obudziłem się gdzieś około 2:30 i tak nie spałem do godziny 6 rano, tylko się trochę przespałem i tak nocka mi minęła. Jestem zmęczony, ale nie chcę mi się spać. Poza tym też takie miałem sny, że pojawiła mi się biała ściana, biała lampa, sikorki, trzy ptaszki małe, później jakiś duży ptak i na końcu gołąb.
Ale co lepsze było, jak pojawił się duży ptak, jak klasnąłem. Później pojawił się gołąb, klasnąłem i się wybudziłem. Też taki jeden sen był, że wszedłem do jakiegoś pokoju, pomieszczenia i nie mogłem z niego wyjść. Niby wiedziałem, gdzie było wejście, wszystko, a wyjść z niego nie mogłem, a nagle znalazło się wyjście. Chodziłem po jakimś zamku. Lęk wysokości był bardzo duży. Ten lęk mi się bardzo często zdarza w snach i wygląda na to, że jednak coś się udziela, jakiś proces się dzieje, że chodziłem, ale lęk, że zaraz spadnę. I później też sen się urwał. Trochę jestem potłuczony, oczywiście, bo człowiek trochę niewyspany jest, ale tak, żeby nie funkcjonować, nie. Funkcjonuje, nie jest źle. Tylko zastanawia mnie ta sytuacja z wentylacją, co robić dalej, bo jestem, nie powiem, zły na sąsiada bardzo, bo jak mi odpalił w nocy, że spaliśmy, a ten narobił mi smrodu, no to coś tu jest nie tak. Nie podoba mi się to wcale, albo w ogóle mamy uszkodzoną jakąś wentylację grawitacyjną, być może coś tu się dzieje niedobrego. Walczymy dość długi czas z tym, nie wiem, kiedy to się skończy. Na pewno ktoś ingeruje. Prawdopodobnie. Bo nie sądzę, żeby coś było nie tak, bo to było dokładnie sprawdzane. Spółdzielnia wielokrotnie interweniowała, więc coś tutaj jest naprawdę nie tak. Zobaczymy. Obserwuję, bo trzeba uważać, bo człowiek zaśnie mocniej i jeszcze może być tak, że się jeszcze nie obudzimy, bo to naprawdę są przegięcia czasem takie, że trudno tutaj stwierdzić. Czujniki mamy wszystkie, więc miejmy nadzieję, żeby nic złego się tutaj nie wydarzyło. Ale jest naprawdę nieciekawie, nie podoba mi się to w ogóle. Też was uspokoję, bo to nie zawsze się dzieje, ale widać, że przy takich niskich ciśnieniach takie coś może mieć miejsce. Mnie tylko zastanawia, jaki gamoń o drugiej w nocy coś sobie robi, gotuje, ewentualnie trzecia rano, bo coś tutaj to się za często powtarza, że zaczynają być smrody i faktycznie ktoś nie śpi. Albo idzie wcześniej do pracy. No trudno mi stwierdzić. Dobra, bo to tak wstępnie coś takiego to wygląda. No nie wiem, jak to wygląda. Tu się do nas czepiają, ale sami używają i to jest takie najgorsze. My używamy w samoobronie, tak jak już mówiłem. Spotkałem też kolegę, kiedyś z nami pracował, zwolnił się z tego powodu, że za małe zarobki. Pogadałem z nim trochę, powiedziałem, że ja też jestem na okresie, gdzie prawdopodobnie też się zwolnię. Powiedziałem mu, że też rzuciłem wypowiedzenie, był zaskoczony. Z tego powodu wiemy, o jaki chodzi. I dlatego też ja powiedziałem jeszcze jeden taki incydent i rzucam wypowiedzenie i nie będzie już dyskusji, nie będzie rozmowy i współpraca już się skończy. A on fajnie tak zaskoczony był, że tylko nie rzucaj od razu pracy, bo jak się utrzymasz i tak dalej. Wystraszył się. Widzę, że no każdy ma jakiś tam problem. No wiadomo, praca jest po to, żeby się utrzymać, bo bez pracy wiemy, jak się kończy. Nie masz na opłaty, nie masz na życie, ale na szczęście ja w takiej sytuacji nie jestem, więc mogę taki ruch zrobić od razu i nie boję się tego, że zostanę bezrobotnym.
Dużo myśli przewija się też odnośnie sądu na siostrę, to, że doszło do zdrady. Właśnie tu chciałem też powiedzieć, tak w skrócie, chyba będę musiał osobny film o tym zrobić, podcast, że jednak siostra doprowadziła do zdrady. Ona mnie zdradziła podczas tej całej patologii. Dziś uważam inaczej. Wcześniej uważałem, że jesteśmy w zespole, że walczymy razem z rodzicami. Dziś mogę powiedzieć, że ona z nimi była. Zdradziła mnie z rodzicami i też tak samo była z nimi cały czas. Nie byłem z nią, a ona z nimi przeciwko mnie. I to nie chodzi o to, że mamy konflikty, nie? Nie w tym rzecz, nie o tym tutaj mówię. Ja wyciągłem ze wszystkich lat wnioski, że ona cały czas z nimi była. O wszystkim gadali o mnie. Cokolwiek się ode mnie dowiedzieli, no to moja siostrzyczka wszystko wiedziała. No to żadnych tajemnic między nami nie było, bo cokolwiek nie powiedziałem, to wszystko rodzina wiedziała, więc w takim razie byli w tym układzie. No i pięknie, tu razem ze mną niby była, niby mi pomagała, ale tak naprawdę trzymała sztamę z nimi. Także mogę tak powiedzieć to wstępnie. Także dziś mówię zupełnie co innego i zobaczcie, cała rodzina przeciwko mnie czekała, aż się wywrócę, poturbuję i chyba bardzo się z tego cieszyli, jeśli coś nie poukładało mi się w życiu. Dziś też mogę jasno powiedzieć, że utrata dziecka, którą doświadczyłem z żoną, też się cieszyli, bo nie sądzę, żeby to tak było współczucie jakieś. Oni się cieszyli z tego bardzo. Tak sobie to analizuję wszystko jeszcze i mam wrażenie, że tak właśnie było. Słuchajcie, bo to trzeba sobie jasno powiedzieć. Jak coś czujesz, przeczuwasz, że coś było z rodziny, że tak cię traktowali, że twoje myśli są wokół tego, a nawet jak rodzina cała powie, że jesteś wariatem, bo wcale tak o tobie nie myślimy, jest to nieprawdą. Nic z niczego się nie bierze. Uważam, że pewna spekulacja myśli, która się pojawiła w mojej głowie co do nich, no niestety w większości się wszystko potwierdziło.